Złoto w akwarium? A dlaczego nie? Jeśli ktoś chce sztabkę złota, pierścionek zaręczynowy, ząb po teściowej. Złoto nie zmienia parametrów wody. Nie utlenia się ani w wodzie, ani w powietrzu. Tak, dobra, wiem, złoto rozpuszcza się w wodzie królewskiej, czyli mieszaninie stężonego kwasu solnego i azotowego w stosunku objętościowym 0 do 1. Wiem, wszystko wiem, ale nie o taką wodę chodzi. Chodzi o wodę w akwarium. I nie o takie złoto chodzi. Chodzi o złote molinezje. Zobaczcie, jakie ładne. Wyglądają jak aksamitne, jakby można było je pogłaskać, jakby były takie miękkie, pluszowe. Piękne. Pływają sobie w statku, rozjaśniają akwarium. Wyglądają jak żywe złoto. A dodatkowo czyszczą akwarium z glonów, resztki z dna. Wykonują dobrą robotę.